Kiedy w życiu się zagubisz, gdy nadejdą chwile złe, zwróć swe modły ku Maryi. Ona spełni prośby Twe. Lilio, lilio, lilio biała, Tyś jest najpiękniejszy kwiat. Ciebie wielbi Polska cała, wielbi Ciebie cały świat. Lilio, lilio, lilio biała, Tyś jest najpiękniejszy kwiat. Ciebie wielbi Polska cała, wielbi Ciebie cały świat.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi, gotowy pójść za nim, by mówić serca
Słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś,
to Twoje
Twoje usta wyrzekły me imię, swoją wartę
dziś pozostawiam
na brzegu, razem z Tobą nowy W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Witamy bardzo serdecznie księdza biskupa Damiana tutaj wśród nas, księdza biskupa, który jest tak nam bliski, już tu bywał wśród nas nieraz udzielając sakramentu bierzmowania, związany z Matką Bożą Kalwaryjską, z Kalwarią, z tym miejscem tak nam bliskim. A dla nas też to okazja, by uświadomić sobie, że nasz Kościół, nasza parafia, nasza wspólnota jest maleńką cząstką, komóreczką wielkiego Kościoła, Kościoła naszej diecezji, Kościoła na całym świecie, maleńką komóreczką tego wielkiego Kościoła, który obejmuje świętych, zbawionych, tych w niebie, tych, którzy też w czyśćcu jeszcze czekają na pełnię życia z Panem Bogiem. Jesteśmy cząstką tego wielkiego, całego Kościoła. A ksiądz biskup, podobnie jak nasz patron święty Paweł, który zakładał nowe kościoły, po dzisiejszemu możemy powiedzieć parafie, a potem je odwiedzał, tak ksiądz biskup dzisiaj do nas przybył. Radujemy się z tego, dziękujemy i witamy serdecznie księdza biskupa. A dzisiaj także na tej mszy świętej przeżywamy święto chleba. Dziękczynienie nasze Panu Bogu za dar chleba, pokarmu, za ten owoc ziemi, pracy rąk ludzkich, który jest darem od Pana Boga.
Tu też z wierszykiem. Przeprowadziłem wywiad z dziećmi, z panami, już wszystko o was wiem. <laughs> Bardzo się cieszę, że właśnie mi przypadł w udziale ten obowiązek, piękny obowiązek i radosny wizytacji kanonicznej dekanatu kalwaryjskiego, jak ksiądz proboszcz wspomniał, bardzo mi bliskiego i przez szereg lat tutaj mieszkałem, patrzyłem, nie wiem czy z góry na was, ale w każdym razie z drugiej góry. Zawsze Leńcze, no nie dało się Leńcz nie zauważyć, bo zwłaszcza po pomalowaniu kościoła miałem pretensje do księdza Edwarda, że, że pomalował kościół tak, że teraz wszystkie pielgrzymki jadą do Leńcz, bo myślą, że to jest klasztor. Tak pięknie wyglądał i, i z daleka błyszczał.
Ale idąc tutaj widzieliśmy, ksiądz proboszcz pokazał mi takie miejsce, gdzie widać przepięknie Kalwarię. Matka Boża patrzy na was, opiekuje się, zresztą wy też z całą pewnością macie wielką cześć i szacunek dla niej. Powierzmy więc Jezusowi przez jej ręce ten święty czas, który wspólnie spędzimy, ten czas dziękczynienia na Eucharystii, czas dziękczynienia za chleb, pokarm, który daje nam życie doczesne i je utrzymuje w zdrowiu. Będziemy modlić się dzisiaj za wszystkich, którzy te parafie stanowią. Właśnie taka jest intencja też tej Eucharystii. Modlę się za, za was, za wszystkich parafian, za wszystkich ludzi, którzy tutaj mieszkają, za wszystkich ludzi dobrej woli. Jak ksiądz proboszcz odprawia mszę świętą w intencji swojej zmarłej mamy. Ta Eucharystia to także czas dziękczynienia za, za chleb. Gdy pro, ksiądz proboszcz mi mówił o tym, że y, macie takie święto chleba, ja sobie wyobrażałem wieńce przez cały kościół, klasyczne dożynki, a to jest inna forma, y, ale bardzo urzekająca, piękna i, i wymowna, że przed ołtarzem, na którym za chwilę chleb stanie się Jezusem, Jego ciałem, jest chleb, który nasze ciało umacnia. Następuje tu przed ołtarzem połączenie dwóch chlebów. Chleb, który daje życie wieczne i chleb, który daje życie doczesne. I, i z tego co wiem, ten chleb, te kromeczki będziecie potem rozdawać, tak?
Gdyby Pan nam nie dał chleba na życia trud, gdyby Pan nie przyszedł z nieba, nie wziął za swój lud, gdyby Pan nas nie ukochał, byłoby nam źle. W duszy pustka by nastała, o tym każdy wie. Jezu, przygarnij mnie w ramiona swe, napełnij ciągle swym pokojem i pokrzepiaj mnie.
Jesteś, Panie Boże Wszechświata, Ojciec.
O Jezu, Jezu, chcę przy Tobie być.
Prosimy wysoki nastawienia zostawienia
Niech wszystko, co mi Cię przysłania, już nie znaczy nic. Gdyby Pan nie przyjął krzyża i nie dźwigał go, gdyby Pan na nim nie cierpiał, nie zwyciężył zło.
Jesteś, Panie Boże Wszechświata, Twoje święciłeś się wina, którego Syna Sędziego Tworzeń świat naszego, który jak stał się za nas człowiekiem. Obfitało tu prokoli
Gdyby Pan na nim nie umarł, nie mógłbyś z Panem być. Gdyby Pan też nie zmartwychwstał, nie mógłbyś wiecznie żyć. Jezu, przygarnij mnie w ramiona swe, napełniaj ciągle swym pokojem i pokrzepiaj mnie. O Jezu, Jezu, chcę przy Tobie być. Niech wszystko, co mi Cię przysłania, już nie znaczy nic.
Poprosimy księdza biskupa teraz, żeby nam pobłogosławił ten chleb, który jest darem od Pana Boga i też owocem ziemi i pracy rąk ludzkich.
Proboszcz tu rządzi. Pobłogosławię ten chleb. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchających Ciebie wytrwale na pustkowiu i który wziąłeś w swoje święte i czcigodne ręce, aby go przemieniać w swoje ciało, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.